Cześć, witajcie, z tej strony D J Albyn, a przed nami już szósty odcinek serii Zagrajmy w Resident Evil trzy. Yy, W poprzednim odcinku udało nam się jak jakby uciec, wydostać z miasta. Niestety Nemesis um, wykoleił pociąg z Jill, no a my gramy Carlosem. No i o Jezu, zwiedziliśmy sporą część tego obiektu, nie wiem, jak to nazwać, posterunek. Mm, no i dostaliśmy zadanie, żeby dostać się do um, biura Stars. Ale musimy złożyć ścianę prysznicu, żeby się dostać tutaj. Czyli musimy znaleźć bombę. Eee, mm, no. Także no, mamy, mamy jakieś wskazówki. Musimy poszukać tych rzeczy. Mm. No to tak. To już otw- otworzyliśmy. Tą szafkę też otworzyliśmy. Eee, ekwipunek. Stan dobry. No. Karta Brada się przyda, bo do otwierania skrzynek. Amunicję. Z amunicją no nie jest najlepiej, jeżeli chodzi o amunicję do mm, karabinu szturmowego, ale wracając. Eee, zachodnie biuro. Hmm.
Co wiem, a czego nie. Eee... Udało mi się skleić całkiem niezłą bombę, ale nie mamy baterii do, do detonatora. Mógłbym przysiąść, że wysłałem jedną do pokoju z depozytami w zeszłym tygodniu. Potrzebuję tych baterii, żeby rozwalić ścianę, więc poszedłem do, na górę cię szukać, bo wiem, że masz klucz do pokoju z depozytami. Zachodnie biuro, pokój z depozytami. Pokój z depozytami, no to, to, to. Aha! Do tego nam potrzebna bateria. Dobra. Chwila, moment. Yy, wróć. Akta. Yy, to. Nie, to nie tutaj, tutaj. Yy, klucz do pokoju z depozytami. Na górę. Dobra. Mamy baterię z pokoju z depozytami. Chwila, moment, mapa. Yy, zachodnie skrzydło. Nie... Yy, biuro. Nie wiem, co tam może być. Nie mam zielonego pojęcia, co tam może być, więc w sensie... Tam byliśmy w poprzednim odcinku. Ja zapal tę lampkę. To niczego nie ma. Dobra. Eee, to co, otwieramy drzwi. I idziemy. Tego zastrzeliliśmy, ale on nic przy sobie nie miał. No, dodatkowo zastrzy yy, zastrzeliłem jakoś te chore gówno. Co to w ogóle jest? Dobra, mm, przed siebie i... Jeżeli to jest le prawo... Przed siebie i w prawo, dobra. Dobrze mówię? Tak, to byłoby tutaj. Chodź. Coś tutaj musiałem ominąć. O. Zeznanie podejrzanego. Jeżeli chcecie poczytać, to poczytajcie. Mm, ja teraz... O! Ze względu na niestabilny stan emocjonalny podejrzanego, jego zeznania co chwilę ulegają zmianom. Jego deli deliryczny stan umożliwił nawiązanie rozmowy. Czekamy na wynik badania lekarskiego. Zdaje się, że materiały wybuchowe znalezione przy podejrzanym i w jego domu są wyjątkowo silne. W ramach środków ostrożności jednego z detonatora wyjęto z baterii i zabezpieczono go. Baterię umieszczono z depozytami.
Chwila, moment. Aha, tu jest mowa o tej. Mm. Ale kurde. Chwila. Tutaj jeszcze coś musi być. Eee, jeżeli... To jest drzwi, ale niestety zamknięte. Kurde, ja się teraz tak zastanawiam, gdzie ta cholerna bomba może być. Tu coś jest? Tu jest jakaś szafka. O! Serio? Tylko tego tutaj to było. <sighs> Jesteśmy w dupie, nie mam... A nie, chwila, moment! Tam była chyba bomba na górze. Chwila, moment, gdzie... Gdzie jest zapis? Tylko tutaj, dobra. Chodź mi zapis za zapisać. Tu jesteśmy bezpieczni. Zapiszmy i e, idziemy dalej. Chwila, moment. Wróć, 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 się stakuje. Już trochę nie grałem w Residenta, muszę, muszę sobie zrobić, zrobiłem sobie przerwę. Chwila, schody na górę były... Musimy iść schodami na górę. No dobra. Drugie piętro.
Carlos, I've hit a dead end with the terminal here. Gonna head your way.
Copy that.
Aha.
Gotta move.
Udało się.
Co jest? Aha. Noż jasna cholera. Wy wredne zombie. Dobra, chodźcie.
One at a time, take a number.
No nie. Ten granat uratował mi dupę. Jeszcze wy?
Be popular.
Myślałem, że to bliźniaki są. Nieważne. Nie wnikajcie. O, spray. Amunicja, spoko. O! I bardzo dobrze, że zrobiłem te mieszanki sobie. Spray leczniczy, spoko. Dobra. <clears throat> Przeładujmy pistolet. Czyli tak jakby się stąd już chyba nie wydostaniemy. W łatwy, w łatwy sposób. Eee, no to co? No ten granat mi dupę uratował. Dob- bardzo dobrze, że go miałem. A... A tam się już niestety nie dostaniemy. Dobra. Pytanie, jestem tutaj. Otwieram drzwi. Gdzie?
This asshole again.
O, w dupę. Oho. Ty ciulu! Cała amunicja na ciebie poszła, ty.
Jak bardzo dostałem? Aż tak? No dobra. Nie będę ryzykował. Jeszcze jedno takie spotkanie dostanę i co? Kurwa, tylko dwadzieścia naboi. To wezmę tym. Chwilę, moment. Mapa. Mm. Na końcu tego korytarza coś jest. To najpierw tam na ten koniec korytarza się przejdę. Nic. A właśnie, wiedziałem. Chwilę, weźmy to. Zapominam, że mapa jest pod... Dobra.
Doctor Bard.
Oh, thank God. Do you know how long I've been trying to reach somebody?
Don't worry, we're gonna get you out of there. Just tell me where you are.
I'm trapped in a goddamn hospital, surrounded by every kind of abomination. Look, just send in STARS. They're gonna know what to do.
Now, negative. R P D's overrun too.
Then figure it out! Umbrella's gone crazy. They're killing all the researchers. I am the only one who knows how to make the vaccine to stop the zombies. So you can either sit there with your dick in your hand or send, send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
No to grubo.
I like him already.
Yeah, you would. You heard what he said. We can't turn him over to the company.
Well, that's not our call to make. That's Mikhail's call. Now I'm gonna check the computer, see if I can trace the doc's location.
Jeden dupek. W życiu.
This'll take some time. Look around, see if you can find anything useful.
Granat błyskowy, flashbang, spoko. Dobra, yy, py... hmm. O, czerwone zioło, fajnie. Dobrze, że tą kartę mam ze sobą.
Tutaj nic więcej nie ma. Chwilę mam. Co chwila klikam ten trójkąt zamiast tego. Zamiast mapy. Dobra, weźmy to. O nie, dobra, walić to. Czerwone zioło. A tu jest zapis. Nie, to jest, myślę, to jest zwykły faks. Skrzyneczka, spoko. O, czy ja bym... O, to, to już możemy wyrzucić, spoko. Yy, wyrzuć, tak. Chyba można sobie zepsuć grę, jeżeli się coś wyrzuci. Coś, co jest potrzebne. O, spray leczniczy. Gdzie? Na lewo. Tak, w tę stronę. A, faktycznie. Dobra, to co? Mamy dwa spraye lecznicze. Eee... Mamy iść do szpitala, czyli co? Musimy stąd wyjść? Opuścić to? Gdzie on jest? Ten, ten, ten chłop coś. Tutaj? Uuu. Mhm.
Is that Jill in the front row?
W pierwszym rzędzie? Nie wiem, nie wiem. Nie widzę. A! Prawy dolny. Chyba, chyba prawy dolny. Mi się tak wydaje, tak najbardziej podobny do Jill.
Yeah, what's up? Derailed? Was anyone hurt?
Jill?
Ah, shit. Wait, what? Jill! Jill, what happened? Jill, come in! T, I gotta go.
Do what you gotta. I'll take care of Bard.
O cholera. No nieciekawie. Czyli co? Zbadanie tej...
Zbadanie tego... Tej całej posiadłości, posiadłości, jak to się nazywa? Posterunku. Zajęło nam dwa, dwa odcinki. Znaczy, nie, nie całe dwa odcinki, bo w sumie ten odcinek dalej trwa. Hmm. Ale wydaje mi się, że dalej...
Am I the only one who made it?
Dalej pójdziemy chyba w kolejnym odcinku. Jeszcze raz, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Yy, do zobaczenia w kolejnych. Komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się. Cześć!